Witam serdecznie. Tak wygląda właśnie wykonanie podstawowych prefabrykatów do krat, czyli pasków, które za pomocą tego Presixa są wykonywane w ilości kilku tysięcy dziennie. No i to jest to, co napisałem, że o ile ta taśma ma wymiar szerszy o 0,1 mm, zaczynają się komplikacje i maszyna się po prostu zatrzymuje. Nie może być w kanale szerzej, ponieważ wtedy grozi to przestawieniem rozstawu dziurek, a tym samym jednocześnie rozstawu drutów w kracie. Więc ta precyzja musi być tutaj zachowana. Stąd też krążki, które dzisiaj przyjechały, no niestety, ale pojadą do reklamacji.